W Filharmonii Podkarpackiej odbyła się uroczysta nadzwyczajna trzydziesta dziewiąta sesja Rady Miasta, podczas której wręczono tytuły honorowego obywatela miasta Rzeszowa. Uchwałę w tej sprawie radni podjęli w sierpniu tego roku.
W uchwale dotyczącej pana Marka Dareckiego napisaliśmy między innymi: Marek Darecki to człowiek, którego praca i doświadczenie uczyniły z największego zakładu Podkarpacia, W S K P Z L, jedną z najnowocześniejszych firm lotniczych w świecie. Oparty na zrealizowanych marzeniach fenomen Stowarzyszenia Doliny Lotniczej to jeden z najlepszych klastrów przemysłowych w Europie. Pasje, które realizuje w życiu Marek Darecki, potrafi przekazać także najmłodszym poprzez wizjonerski projekt edukacyjny, jakim jest Politechnika Dziecięca. Swoją dbałością o prowadzenie firmy, zabezpieczając jej sukces na rynkach międzynarodowych, przyczynia się bezpośrednio do tworzenia dobrego wizerunku Rzeszowa w świecie.
Tytuł honorowego obywatela Rzeszowa przyznano też Adamowi Góralowi.
Tę zaszczytną godność nadaje się człowiekowi, którego ambicja i wytrwałość w przekonaniu, że Polacy mogą sprostać konkurencji światowej, zaowocowały utworzeniem w Rzeszowie Asseco Poland S A, największej firmy informatycznej w Europie Środkowo-Wschodniej. Firmy, której ambicje wykraczają już zdecydowanie poza Europę. Jednocześnie wskazaliśmy w tej uchwale na ogromny udział Adama Górala w różnorodnych przedsięwzięciach na rzecz naszego miasta i regionu, poczynając od działalności charytatywnej, poprzez, poprzez stworzenie konsulatu honorowego Republiki Słowackiej, a skończywszy na odbudowaniu rzeszowskiej siatkówki.
Marek Darecki to rodowity rzeszowianin. Tu ukończył szkołę średnią i studia na Politechnice. W rzeszowskiej W S K miała początek jego kariera zawodowa. W dwa tysiące drugim roku po prywatyzacji zakładu objął stanowisko prezesa zarządu i dyrektora generalnego wytwórni. Odpowiadał za proces restrukturyzacji i modernizacji zakładu.
Procesy te przeprowadzone zostały wzorcowo, dzięki czemu dzisiaj W S K P Z L Rzeszów S A, będąc członkiem United Technologies Corporation, spółki notowanej na giełdzie nowojorskiej, jest światowej klasy instytucją branży lotniczej produkującą kompletne silniki oraz komponenty do większości silników firmy Pratt and Whitney. Godny podkreślenia jest fakt, że zdecydowana większość pracowników wydzielanych na zewnątrz części W S K Rzeszów utrzymała swoje miejsca pracy. W tym samym czasie zakład zatrudnił ponad dwa i pół tysiąca osób ze średnią wieku dwadzieścia trzy lata, głównie pracowników produkcyjnych oraz wykwalifikowanych inżynierów. Pan Marek Darecki był również pomysłodawcą utworzenia Stowarzyszenia Grupy Przedsiębiorców Przemysłu Lotniczego Dolina Lotnicza i utworzenia nowoczesnego klastra przemysłowego. W dwa tysiące czwartym roku w jego skład wchodziło siedemnaście przedsiębiorstw. Obecnie liczy on sto firm członkowskich zatrudniających dwadzieścia trzy tysiące osób. Roczna sprzedaż tych firm osiąga wartość półtora miliarda dolarów.
Drugim celem funkcjonowania Doliny Lotniczej jest promocja Rzeszowa i Podkarpacia, co dokonuje się poprzez rozwijanie relacji z podobnymi organizacjami w Europie Zachodniej i Ameryce Północnej, a także poprzez udział w międzynarodowych targach i wystawach lotniczych oraz organizowanie podobnych przedsięwzięć w Rzeszowie. Skutkuje to napływem nowych inwestorów, wdrażaniem innowacyjnych technologii oraz tworzeniem nowych miejsc pracy. Trzecim polem działalności stowarzyszenia jest rozwijanie i wpływanie na system edukacji, tak aby już od najmłodszych lat rozbudzać w młodzieży pasję i zainteresowanie naukami ścisłymi, co powinno zapewnić stały dopływ wysoko wykwalifikowanej kadry dla przemysłu lotniczego.
Adam Góral, także rzeszowianin, to absolwent Akademii Ekonomicznej w Krakowie, doktor nauk ekonomicznych. W początkach pracy zawodowej nauczyciel akademicki, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przedsiębiorca.
Współzałożyciel największej firmy I T w Polsce i siódmej w Europie w produkcji oprogramowania Asseco Poland. Pełni także funkcję konsula honorowego Republiki Słowackiej w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Adam Góral wraz z kilkoma najbliższymi współpracownikami rozpoczął budowę firmy informatycznej Komp, przekształconej następnie w Komp Rzeszów. Od momentu powstania spółka koncentrowała się na produkcji własnych rozwiązań informatycznych dla banków. Do dzisiaj sektor finansowy jest obok administracji publicznej i sektora przedsiębiorstw jednym z kluczowych obszarów działalności firmy. W kolejnych latach spółka umacniała swoją pozycję na polskim rynku informatycznym. Kamieniem milowym w rozwoju firmy był debiut na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie w dwa tysiące czwartym roku. Środki uzyskane z upublicznienia spółki umożliwiły rozpoczęcie budowy międzynarodowej grupy kapitałowej. Pierwszą akwizycją była słowacka spółka Assetsoft. Rok po debiucie firma zmieniła nazwę na Asseco Poland. Po serii kolejnych przejęć, które doprowadziły do stworzenia wiodącej pozycji Asseco w Polsce, Europie Środkowo-Wschodniej, Południowo-Wschodniej, a także znaczącej pozycji w krajach niemieckojęzycznych i w Skandynawii, miała miejsce największa zagraniczna akwizycja w dotychczasowej historii Asseco. Pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku do grupy dołączył izraelski holding Formula Systems, notowany na nowojorskiej Nasdaq Global Markets. Dzięki tej inwestycji Asseco jest obecnie w Izraelu, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie czy Japonii. Przez cały ten okres Adam Góral jest prezesem i głównym autorem strategii założonej przez siebie firmy. Strategii, która zakłada budowę pierwszej globalnej firmy informatycznej z polskimi korzeniami. Jego działania wynikają w dużej mierze z przekonania, że Polacy są w stanie skutecznie konkurować z największymi światowymi firmami informatycznymi. Ta wiara w możliwości Polaków, ale i ciągłe podkreślanie, że musimy się jeszcze bardzo dużo uczyć, że przy podejmowaniu nowych wyzwań powinniśmy czuć pokorę, pozwoliły mu zbudować oryginalną koncepcję międzynarodowego rozwoju Asseco Poland.
Unikalna strategia zakłada między innymi pozostawienie autonomii spółkom, które są włączane w struktury grupy kapitałowej. Obie strony starają się wzajemnie korzystać ze swoich najlepszych umiejętności i doświadczeń, a wobec przyjętych firm nie stosuje się rozwiązań siłowych. To pozwala wypracować synergię oraz stworzyć warunki współpracy opartej na wzajemnym zaufaniu. Efektem dwudziestu lat ciężkiej pracy Adama Górala i jego współpracowników, wśród których nadal prym wiodą mieszkańcy Podkarpacia, jest największa w Europie Wschodniej i siódma w całej Europie firma informatyczna specjalizująca się w produkcji oprogramowania.
Do tej pory Rzeszów ma czterdziestu dziewięciu honorowych obywateli miasta. To między innymi Jan Paweł drugi, Józef Piłsudski, biskup Kazimierz Górny, Józef Szajna, Wojciech Kilar, Ryszard Kaczorowski.
W zacnym gronie honorowych obywateli Rzeszowa witamy dzisiaj panów Marka Dareckiego i Adama Górala. Ludzi biznesu, zdecydowanych liderów środowiska ekonomicznego i społecznego naszego miasta. Różne są ich drogi kariery zawodowej, ale łączy ich jedno. Wyznaczają kierunki rozwoju poprzez otwarcie firm, którymi kierują, na przedsięwzięcia z branży wysokich technologii, innowacyjność i współpracę międzynarodową. Prowadzą szeroką, szeroko rozumianą produkcję przemysłową w przypadku W S K oraz oprogramowania i usług informatycznych w przypadku Asseco Poland. Obie firmy kreują wzrost gospodarczy naszego miasta i naszego regionu i naszego kraju. Tworzą nowe miejsca pracy, sponsorują wiele dziedzin życia społecznego. Dostojnych nominantów, a za chwilę już honorowych Rzeszowian, proszę o przyjęcie serdecznych podziękowań, że zechcieli przyjąć te tytuły. Dołączam życzenia wszelkiej pomyślności w dalszej karierze zawodowej, działalności publicznej i życiu osobistym. Dajecie panowie znakomity przykład, że osiągając nawet największe sukcesy zawodowe, można i warto zachować postawę szlachetności i życzliwości wobec innych ludzi.
Gratuluję.
Proszę bardzo. Pokażę jeszcze, tak? Gratuluję. Dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję panu.
Ja przyjmuję tą nagrodę z wielką wdzięcznością, ale ja również ją przyjmuję z wielką pokorą, bo ja sobie oczywiście zdaję sprawę, że ja tylko jestem, ja, ja symbolizuję w pewnym sensie zbiorowy wysiłek setek, jeśli nie tysięcy moich pracowników czy moich współpracowników. Ja mam ten przywilej, wielki przywilej, że stoję na czele tak wspaniałej organizacji, jaką jest W S K Rzeszów i tak wspaniałej organizacji, jaką jest Dolina Lotnicza. Ale to, co się udało osiągnąć, czy w W S K Rzeszów, czy w Dolinie Lotniczej, to jest przecież wysiłek setek ludzi. Wielu z tych ludzi jest dzisiaj ze mną, moi przyjaciele, moi dyrektorzy z W S K Rzeszów, szefowie firm Doliny Lotniczej. I to wam zawdzięczam to, że dzisiaj mogę tak honorową y, nagrodę odebrać.
Świat się globalizuje, tego procesu nie powstrzymamy, nie ma sensu go powstrzymywać, bo z tego procesu globalizacji będzie wychodziło wiele dobra. Ale ja bym chciał, żebyśmy my Polacy zasłużyli sobie w tym procesie, żebyśmy my byli partnerami. Żebyśmy byli partnerami, musimy mieć silną gospodarkę. To jest wielkie wydarzenie dzisiaj, że przedsiębiorcy, menedżerowie zostają nagradzani. To jest znowu coś nowego w Polsce, bo od wielu lat wstydzimy się siebie, tak? Premier sfotografowany z przedsiębiorcą to jest zagrożenie dla naszego kraju. Ulegliśmy czemuś takiemu. Kraj musimy budować razem. Suma naszych działań sprawi jedynie, że nasz premier będzie mógł być skuteczny. Bez względu na to, kto tam będzie, jeżeli my wszyscy nie zaczniemy czuć się odpowiedzialni za nasz kraj, ten kraj straci tożsamość.
Na zakończenie uroczystości wystąpił argentyński artysta Carlos Roulet.
Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con sus pálidos reflejos hondas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La quieta calle donde el eco dirijo, tuya es su vida, tuyo es su querer, bajo el burlón mirar de las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver, volver. Con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi sien. Sentí que Es un soplo la vida, que veinte años no es nada, que febril la mirada, errante en las sombras, te busca y te nombra. Vivir con el alma aferrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. Tengo miedo del encuentro con el pasado que vuelve a enfrentarse con mi vida. Tengo miedo de las noches que pobladas de recuerdos encadenan mi soñar. Pero el viajero que huye, tarde o temprano detiene su andar. Y aunque el olvido que todo destruye haya matado mi vieja ilusión, guardo escondido una esperanza humilde que es toda la fortuna de mi corazón. Volver con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que veinte años no es nada, que febril la mirada, errante en las sombras, te busca y te nombra. Vivir con el alma aferrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez.
Acaricia mi ensueño el suave murmullo de tu suspirar. Cómo ríe la vida si tus ojos negros me quieren mirar. Y si es mi buen amparo de tu risa leve, que es como un cantar, ella quieta mi herida, todo, todo se olvida. El día que me quieras, la rosa que engalana se vestirá de fiesta con su mejor color, y al viento Las campanas dirán que ya eres mía y loca las fontanas se contarán tu amor. La noche que me quieras, desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar y un rayo misterioso hará nido en tu pelo. Luciérnagas curiosas que verán que eres mi consuelo. El día que me quieras no habrá más que armonía. Será clara la aurora y alegre el manantial. Traerá quieta la brisa rumor de melodías y nos dará en la fuente su canto de cristal. El día que me quieras endulzará sus cuerdas el pájaro cantor. Florecerá la vida, no existirá el dolor. La noche que me quieras, desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar y un rayo misterioso hará nido en tu pelo. Luciérnagas curiosas que verán que eres mi consuelo.